Witam, chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o czujniku ruchu. Czujniku ruchu lexmann. Jest to czujnik ruchu zakupiony w popularnym sklepie Leroy Merlin. On bardzo fajnie u mnie pracuje z linijką LED. Czas pracy od 10 sekund do 12 minut i kąt 180 stopni. Bardzo fajny czujnik ruchu pir. On w tej chwili jest dostępny w sklepach Leroy. Link umieszczę Wam oczywiście też pod filmem. Ale co w nim takiego fajnego? Pewnie to, że jako jeden z, no nie chcę powiedzieć nielicznych, ale działa ten czujnik tak, że wykrywa ruch i świeci tak długo, jak ustawiony czas, ale od ostatniego ruchu, czyli nie jest tak jak większość, myślę, popularnych czujników ruchu, że wykrywa sobie ruch, odlicza czas i mimo wszystko wyłącza się, czyli od pierwszego załączenia się liczy czas, wyłącza się i później czeka na kolejny ruch, żeby znów zaświecić światło. Także mamy takie te mini przerwy od jednego ruchu do drugiego, jeżeli gdzieś tam stoimy na zewnątrz, a musimy znów gdzieś tam pomachać ręką, czy ruszyć się ciałem, żeby on ponownie się włączył, jeżeli gdzieś tam stoimy ze znajomymi, gdzieś tam przeciąga się na przykład rozmowa, albo przy wyjściu gdzieś na zewnątrz ten czas umknie, przejdzie i potrzeba ponownie załączyć czujnik. On wykrywa sobie cały czas ruch i liczy ten czas od ostatniego właśnie ruchu i wtedy dopiero zaczyna odliczać ten czas. Każdy kolejny ruch resetuje jak gdyby licznik, od którego liczy czujnik. Także warto, myślę, to wiedzieć. On kosztuje w tej chwili jakieś 36 zł, więc jest stosunkowo tani. Występuje w dwóch kolorach, białym i czarnym. Także tak jak mówię, warto wiedzieć, że oczywiście to jest czujnik pir na podczerwień. Nie jest to czujnik ruchu. Nie jest to czujnik mikrofalowy, który może też działać przez ścianę, ale czujnik pir właśnie na podczerwień. Pokażę Wam, jak u mnie zastosowałem ten czujnik i jakie regulacje ma. Oczywiście to jest czujnik zmierzchowy, może być użyty na zewnątrz i wewnątrz. Na zewnątrz tutaj w jakimś tam bardzo trudnych warunkach całkiem odkryty pewnie nie, ale jak najbardziej nadaje się do zastosowania na zewnątrz pod dachem.
I zastosowanie czujnika u mnie. Jest zamontowany do sterowania linijki świetlnej LED w garażu, do zasilania jej, znaczy zasilania, sterowania. <laughs> Sterowania i tutaj regulacja czasu świecenia i oczywiście czujnika światła. Działa elegancko. Tak jak Wam wspominałem, jeżeli ja tutaj przed kamerą się ruszam, to ten nastawiony czas od nowa czujnik sobie odlicza. Myślę, że warto właśnie o tym wiedzieć, o tej funkcji, jej działaniu, bo nie jest to denerwujące, nie jest to wkurzające, jeżeli to światło cały czas gdzieś tam nam się wyłącza po odliczeniu tego czasu, który jest ustawiony na czujniku. Dzięki, zapraszam do kolejnych filmów. Jeżeli był przydatny film, to zostawcie proszę jakiś ślad po sobie. A na kanale będzie się oczywiście więcej pojawiać takich filmów związanych z automatyką domową. Pozdrawiam, do następnych filmów.